Dzień dobry. Jest mi bardzo miło, że tym razem mogę opowiedzieć Ci, jakie teksty i jakie lektury znajdują się w najnowszym podręczniku do języka polskiego wydawnictwa WSiP pod tytułem Zamieńmy słowo. Jeżeli chodzi o lektury, to jest tu zawarta pewna innowacja, a mianowicie lektury z opracowaniem, z zadaniami do fragmentów znajdują się w tak zwanym rozdziale ósmym, który nazwałyśmy lekturownikiem. Każda lektura rozpoczyna się atrakcyjnym plakatem, którego celem jest zachęcenie uczniów i uczennic do tego, żeby przeczytali lekturę. Na przykład z plakatu Akademii Pana Kleksa dowiadujemy się, że właśnie trwa dzień otwarty i pracują tam niezwykli nauczyciele, którzy uczą innowacyjnymi metodami oraz można pójść na przedmioty, których nie uczy się w takiej standardowej szkole. Wraz z moimi współautorkami, panią Magdaleną Biskupską i panią Jagodą Najmanowicz-Michalak, mamy nadzieję, że taki sposób przedstawienia lektury, zachęcenia do jej przeczytania spowoduje, że coraz więcej uczniów na lekcji będzie chętnie tę lekturę omawiać. Oczywiście, jeżeli chodzi o sam zasób, który znajduje się w lekturowniku, to znajdują się tam lekcje, po kilka lekcji do każdej lektury. Oczywiście z rozmaitymi zadaniami. Są tam zadania otwarte, zadania na dobieranie, plany wydarzeń do uzupełnienia, ilustracje, grafiki i wiele, wiele innych ciekawych elementów, które, mamy nadzieję, wykorzystasz na swoich lekcjach. Każda lektura jest zakończona notatką graficzną, taką właśnie notatką wizualną, która zbiera w sobie wszystkie treści, które zostały podczas lekcji omówione. Oczywiście uczniowie mogą taką notatkę graficzną sporządzić samodzielnie w swoich zeszytach. Wtedy będziemy mieli pewność, że więcej informacji na dłużej zostanie w ich głowach. Jeżeli natomiast chodzi o pozostałe teksty, to oczywiście są one zgodne z podstawą programową. W tym podręczniku znajdziesz m.in. baśnie, legendy czy Mazurek Dąbrowskiego. Natomiast jeżeli chodzi o inne teksty, to znajdują się w tym podręczniku takie fragmenty, które jeszcze nigdzie wcześniej nie były publikowane, a które są dla naszych uczniów atrakcyjne, które czytają nasi uczniowie.
Na przykład Artura Chmielewskiego Kosmiczne Wyzwania, czy Doroty Srebro Księga Julii, Marcina Szczygielskiego Teatr Niewidzialnych Dzieci, Agnieszki Chylińskiej Zuzia i Giler i oczywiście fragment Neli Małej Reporterki. Bardzo serdecznie zachęcamy Cię do tego, żebyś sięgnął po ten podręcznik, żebyś sięgnęła po ten podręcznik i żeby praca z tą książką była inspirująca, przyjemna i twórcza. Dziękuję bardzo.